Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Jest to program dla tych, którzy chcą spełnić każde swoje marzenie. Ja mówię w moim programie przede wszystkim o prawie przyciągania, ale nie tylko. Mówię o tym, jak ten świat jest stworzony. Mówię o tym, że nie ma takiej rzeczy, której nie moglibyśmy mieć oraz sytuacji, której nie moglibyśmy zmienić, ponieważ ten świat jest tylko naszym lustrem. Dlatego jeżeli wiesz, jak się za to zabrać i nad czym powinnaś lub powinieneś pracować, czyli nad sobą, no to wtedy wszystko jest możliwe. Dzisiaj w ogóle taki krótki film, bo ja się już pakuję, jestem ostatni dzień w Bielsku, wyjeżdżam rano jutro do Warszawy, po czym w czwartek mam już samolot do Melbourne, także wracam do Melbourne, wracam już do domu i w końcu będzie mniej więcej. Sorry mega, że Was tak zostawiłam trochę na lodzie, ale jak sami rozumiecie, chciałam się jakoś tak w, po prostu tutaj być, jak tylko mogę najbardziej. Teraz przez ostatnie kilka dni mam cały czas jakieś pożegnania. Po powrocie będę miała pewnie same powitania, także tak to będzie się działo, ale mam mnóstwo pomysłów, jestem bardzo pozytywnie nastawiona. Po tej mojej podróży w, po Polsce i po Europie strasznie dużo się działo i bardzo dużo widziałam, z wieloma osobami się spotkałam. Każde spotkanie dało mi coś niesamowitego. Dlatego no, będzie więcej, będzie tego więcej totalnie. Myślę, że w ogóle zmienię y, może trochę styl i y, jakoś tak inaczej będę może o tym mówiła, ale zobaczymy. W każdym razie dzisiaj taki krótki filmik o tym, y, o tej manifestacji, tak? No bo przede wszystkim chodzi tutaj o to w tym moim programie, jak manifestować świadomie te swoje marzenia lub jak zmieniać to swoją, tą swoją rzeczywistość. I wpadł mi ostatnio filmik Josepha Alai, który mówił o trzech błędach, które robimy podczas manifestacji i może niekoniecznie o tych błędach dzisiaj chciałabym powiedzieć, natomiast te trzy jego punkty, o których on powiedział, no super, bardzo fajnie je wyjaśnił i myślę, że da Wam to sporo do myślenia. Ale tak jak mówię, szybko dzisiaj, więc pierwszy punkt. Pierwszym punktem jest to, że tak jak wiecie, my powinniśmy żyć końcem, tak? Czyli wyobrażamy sobie to swoje marzenie i generalnie na co dzień żyjemy tym końcem. Generalnie prawo y, przyciągania polega na tym, że my musimy nadawać na tej samej fali z tym marzeniem, tymi swoimi emocjami, czyli tą wibracją, którą, którą cały czas jesteśmy, tak? Natomiast tutaj Alaj zwrócił uwagę na coś bardzo fajnego i ja uważam, że ma rację. I to jest nasz taki główny problem, tak? Że my na siłę próbujemy później na co dzień być właśnie i żyć tym końcem. A to w ogóle nie o to chodzi. Dlatego niektórym bardzo często sprawdza się na przykład taki system, tak, taka metoda, że myślą sobie, wyobrażają sobie coś tylko raz i to odpuszczają. Natomiast to słowo odpuszczenie my dosyć często źle mylimy, bo tutaj znowu trzeba znaleźć ten środek i o tym e, zrobię kurs, bo, bo to jest Bo to jest chyba rzecz, która, która nas tak najbardziej trapi. Bo po pierwsze, nie chodzi o to, żeby zupełnie odpuścić yy, to marzenie, żeby o nim zapomnieć, natomiast nie możemy o nim cały czas myśleć i próbować na siłę coś robić. Ja ostatnio yy, w zeszłym odcinku yy, napisałam Wam, że wystarczy coś napisać, tak, na dole, aby sprawdziły się Wasze marzenia. I przeanalizowałam yy, Wasze odpowiedzi, Wasze komentarze i widzę, że wielu z Was robi problemy w ogóle mówiąc na temat swoich marzeń. Żyjąc końcem nie oznacza to, że robimy to bardzo na siłę, tak? My musimy bardzo dobrze y, przejść przez ten moment y, wyobrażenia sobie tego na przykład, tak? My musimy dobrze znaleźć to uczucie w sobie i to jest coś, co jest najważniejsze. I on tutaj fajnie powiedział o pewnej rzeczy, że w Biblii na przykład jest wyraźnie napisane, że w momencie, kiedy się modlisz yy, i w to wierzysz, to to dostajesz od razu. I o to chodzi, że ten akt modlitwy, a jak wiemy, modlitwa polega na tym, żeby się po prostu skupić, zamknąć oczy i pomyśleć sobie o tym, tak? Czyli innymi słowy, modlitwa to nic innego jak nasza wyobraźnia, tak? Na to, że sobie po prostu ten akt, tak? Ten akt wyobrażenia sobie tego, tego naszego marzenia, to, to jest to, o to właśnie chodziło w Biblii. I tam jest napisane, że w momencie, kiedy to robisz, to ci się już spełnia. Dlatego wystarczy to zrobić raz, a dobrze. Natomiast my to cały czas powtarzamy, tak? My to cały czas powtarzamy, bo my w to nie wierzymy. Nam wydaje się, że w momencie, kiedy zamykamy te oczy i w momencie, kiedy to przez nas przechodzi, to to nie wystarczy. A tu właśnie chodzi o to, że dla wielu to wystarczy. I dlatego bardzo często pojawia się słowo odpuszczenie. Natomiast odpuszczenie nie marzenia, tylko odpuszczenie tego, że jeszcze tego nie widzisz w swojej trzy D rzeczywistości. I to jest ten błąd, ponieważ my często bardzo szybko chcemy ten rezultat, tak? My bardzo, my od razu wyglądamy, gdzie to jest. A to w ogóle nie o to chodzi, bo w momencie, kiedy ty się dobrze pomodlisz, tak? Czyli dobrze sobie to wyobrazisz, czując to, to to już wystarczy. A to, że pojawi ci się to po tym momentum, no to to już jest następna sytuacja i my o tej sytuacji zapominamy. Dlatego odpuszczamy szybko i znowu za chwilę próbujemy na nowo robić ten sam proces, dlatego zawsze dostajemy to samo, czyli tą próbę manifestacji, a nie to, że to już jest nasze. Joseph Alai bardzo często mówi o tym, żeby właśnie robić takie eksperymenty z małymi rzeczami, bo tylko w taki sposób możemy samych siebie przekonać do tego, że to działa. Drugą rzeczą jest to uczucie, o którym ja tutaj mówiłam, czyli feeling is the secret, tak? Oni tak często mówią. I mówi tak o tym Neville Goddard. I tak a propos Postanowiłam robić filmy i tłumaczyć Neville'a. I ja wiem, że wiele osób to robi, ale u mnie też znajdziecie takie odcinki, ponieważ Neville'a można dobrze tłumaczyć albo można go źle tłumaczyć. Dlatego może akurat ten mój przekład Neville'a bardziej Wam się spodoba i bardziej do, do Was jakoś tam dotrze i bardziej go zrozumiecie. Ale, tak jak mówię, dzisiaj szybko <laughs> ma być, uczucie jest sekretem, czyli o co chodzi z tym uczuciem? W momencie tego aktu, kiedy sobie coś wyobrażamy, kiedy projektujemy, tak? Kiedy się modlimy, innymi słowy, ale w momencie, kiedy coś tworzymy, tak? Jest ten akt twórczy, ponieważ to my tworzymy swoją własną rzeczywistość. Uczucie nie polega na tym, żeby się dobrze w tym czuć, natomiast tam bardziej jest mowa o tym, żeby coś poczuć, będąc w, w trakcie wyobrażania sobie tego. Czyli na przykład poczuć zapach, poczuć dotyk, tak? Coś usłyszeć, coś zobaczyć. Ważne jest, aby na przykład sobie wyobrazić to do tego stopnia, że coś słyszymy naprawdę, że tak czujesz, że czujesz zapach, czujesz dotyk, czujesz smak na przykład tej kolacji, na którą jesteś zaproszony lub zaproszona, lub, lub zapach farby, którą pomalowałeś właśnie swój nowy dom. I to jest właśnie to uczucie, które jest sekretem. Oprócz tego oczywiście musimy czuć, że to jest prawda, tak? To jest najważniejsze, ponieważ, ponieważ to jest prawda, że nasza wyobraźnia jest naszą pierwszą rzeczywistością. To, co widzimy, jest naszym tylko lustrem, tak? Naszą, tak jakby, to jest tak jakby kolejność, coś, coś następnego. Dlatego to, co widzimy naokoło, jest tylko tak jakby kolejnym etapem. Hmm? Rozumiecie, o co mi chodzi? I trzecią rzeczą jest to, aby w to uwierzyć, tak? Nasza wiara, że musimy w to wierzyć. Tylko że my znowu robimy taki błąd, że my wyobrażając sobie daną sytuację, projektując ją, wierzymy, że ona nam się kiedyś przytrafi. I to jest złe, bo jeżeli ty wierzysz, że kiedyś dostaniesz ten dom i że ta osoba kiedyś do ciebie napisze es em es a yy, i że mm, przeprowadzisz się do swojego cudownego miejsca, no to ty jutro dostaniesz dokładnie to samo. Czyli zawsze przyszłość, w cudzysłowie, tak? No bo przyszłości nie ma. Ale rozumiecie, o co chodzi. Ty musisz wierzyć teraz, że to już jest. Teraz. To już istnieje. W momencie, kiedy to sobie wyobraziłeś lub wyobraziłaś, to już jest załatwione i to już jest tak jakby zrobione. Tak? Więc to jest ta wiara, o której bardzo często mówią ci nauczyciele. Dlatego Tutaj źle Kościół to interpretuje, tak, że my musimy uwierzyć, my się potem modlimy, żeby coś dostać i prosimy się. A to zupełnie nie o to chodzi. Modlitwa to jest akt wyobrażenia sobie. Uczucie, o którym oni mówią, to jest moment, żeby coś poczuć w trakcie tego, a coś poczuć stamtąd, tak jakbyś już tam był, dokładnie w tym miejscu lub była. A wiara polega na tym, że to się już dzieje w tym momencie. Także to są te trzy rzeczy, o których dzisiaj chciałam powiedzieć. Dlatego dzisiaj te trzy rzeczy, dzisiaj mega szybko yy, lecę do domu, yy, będę w Melbourne za chwilę i w końcu usiądę i zacznę robić te filmy porządnie i naprawdę będzie super. Także przemyślcie sobie dzisiaj te trzy punkty. No i myślę, że trzeba zacząć działać ostro, bo nie ma czasu. Yy, To życie jest piękne, wszystko jest możliwe. Yy, Cały czas to widzę naokoło. Te siedem tygodni tej, tej mojej podróży to tyl-, tylko potwierdziło wszystkie teorie, o których tutaj mówię w moim programie. Widzę, co ludzie sobie sami robią, widzę, jak ludzie spełniają swoje marzenia. To wszystko jest realne. Uwierzcie mi, że jesteście w dobrych rękach, także yy, trzymajmy się razem, buziaki i do zobaczenia bardzo szybko. Bye!